Siema widzowie! Dzisiaj sobie zagramy w Zbuduj samolot. No dobra, mamy, mamy tu jakiegoś boba. Blok. Jakieś bloki. To jest tu podoczepiać, tak? I prowadź. Ło! Ło! Ale lecę! Jo! Ale lecę! Dobra, dobra. Mm, ale, ale mamy dużo paliwa. Oh my god. Ło! Ziu, ziu, ziu. O, tego balona wlećmy. O, pff. Bro, rozbiliśmy się. Dobra, teraz co? Mogę coś kupić sobie? A co jest najlepsze? Energy Shield. O my god. Dobra, kupujemy skrzydła. Y, trochę tych bloków i całe paliwo, jakie mają. Nie stać nas. Zbiorniki paliwa położę tu. Tu bloki. Tu skrzydła. I teraz mamy taki samolot, że polecimy tak, że zobaczycie. Widzicie, jak wysoko? Go, go. Lecimy tak wysoko, że normalnie... Dobra, dobra, musimy uważać na tę skałę. O, tu była moja najdłuższa odległość. Bla, pff. Dobra. Lecimy. Nie, oni będą... Jak będą to we mnie strzelać. O nie. Ale kasa leci. Dobra. Mnie to nie zestrzeliło. Ale sypki jest. Pff, ale ten gość się tam skupkował. Nie. Nie wleć we mnie, proszę. Nie. O. Dobra, ale dużo kasy poleciało. Dobra, dobra, szybko, szybko, żeby mnie to nie walło. Jest! Dobra, jestem bezpieczny. Dobra. Ziu, ziu. O nie, niedługo nam się paliwo skończy. Nie. Nie. Czemu? Czemu? Dobra, lecimy.
Yy, yy, yy. Dobra, jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Ala kasy! dwieście! Co tam jest? Co to? Ej, co to jest? Jakieś tam dziwne to, nie? Może tam dolecę później. O, ło, ale to widziałaście, widzieliście? Nie, nie, mało paliwa mi zostało. Mało paliwa. Nie, nie. A. Lecę jeszcze, jeszcze lecę. Jeszcze. O, bang. Ło. Ja, ja jeszcze lecę, jeszcze lecę. Ale super. Zarobiście. Nie. Wpadam do wody. Nie. No i niestety umarłem. Trzeba polepszać mój samolot. Kupimy y, śmigło. Wię-, większe paliwo kupimy. I kupimy jeszcze więcej. Nie mamy już w stoku. A kupimy jeszcze paliwo, jeszcze jedno śmigło. I teraz zobaczymy, jak będziemy latać. Tak. Więcej paliwa. Taki wielki karnister kupiłem. A za ile będzie resort? A dobra, jeszcze trochę, ale mi, ale ja lecę na razie. Dobra. No. A, no tak, trzeba kliknąć. Ło, ale szybko, ale szybko lecę. Dobra, ale super. No i teraz to można lecieć. Lecimy z prę-, o, on jest szybszy. Ale lecimy bardzo szybko. Tylko tracimy chyba szybciej paliwo. Ale kupiłem taki lepszy karnister. Więc teraz możemy lecieć. Jutro może będzie odcinek z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Czyli bardzo popularnej gry. I dobra, lecimy dalej. Nie, no teraz tak szybko lecimy. Chyba pobije nasz rekord. Yy, dobra, lecimy. Yy. The block shop was restocked. Dobra, dobra. Pobijemy nasz rekord chyba. Tam był nasz rekord, ale on jeszcze będzie się przecież unosił w powietrzu. No, dobra. Pobiliśmy nasz rekord. Jej! Dobra, udało nam się. Fajnie, jakbyśmy jeszcze na to piaskowe dolecieli. Dawaj. Dawaj, mamy na to piaskowe dolecieliśmy. Jest! Ale kasy dużo! Ło, trzysta pięćdziesiąt! Ło! Ale dużo! O nie.
Dobra, mamy teraz dużo kasy. Dokupimy sobie. Dokupimy sobie nowe rzeczy. Kupimy. Kupimy po prostu Better Wing. Y, o, tak. Tego Better Winga kupmy. To. I ja śmigło. Już nie stać mnie na... Dwa mogłem tylko kupić. Tu jedno i tu drugie. Przydałoby się jeszcze paliwo. O, i mogę jeszcze jedno kupić. I teraz powinniśmy lecieć bardzo szybko. O cholera. Przepraszam. Oh my god. Let's go. Nie, jak teraz nie pobijemy naszego rekordu, to ja nie wiem, bo lecimy teraz tak szybko. Mamy tyle śmigieł. Jak ta kasa leci? Dobra, musimy pobić nasz rekord. Czyli na tych piaskowych. Musimy wlecieć gdzieś tam na te piaskowe tereny i tam był nasz rekord właśnie. Tam go pobiliśmy. Ciekawe, co jest na końcu. Będę nagrywał pewnie więcej odcinków z tej gry, bo ta gra jest całkiem ciekawa. Sklep, zobaczmy. Ile? Ja nigdy tyle nie miałem. Dobra, y, lecimy dalej. Y, dobra. Dobra, patrzcie, pobijemy nasz rekord, pobijemy nasz rekord. Dobra, dobra, pobiliśmy, pobiliśmy, pobiliśmy. Left distance rekord. Ale, ale, ale lecimy. Ło, ale daleko, ale daleko zalecieliśmy. Siu! Dostaliśmy strasznie dużo kasy. Mamy teraz czterysta czterdzieści dwa dolki. Możemy kupić kolejne śmigła, ale kupmy teraz dwa duże paliwa. I kupmy jeszcze te śmigła i małe paliwa. I czekajcie, na chwilę, na chwilę tak polecę, bo ja chcę tylko zdobyć trzy dolki. No i bo teraz będę mógł jeszcze kupić y, ten. To, to takie ten, dobre paliwo.
O, jedno tu. No, będą tu na przykład jeszcze. Y, tu. Kolejne śmigła. Oj, źle mi się jedno postawiło, ale dobra. Ło, dobra, dobra, ale lecimy. Ło, pu. Teraz to na pewno pobijemy nasz rekord. Już mamy te pierwsze ten wyrzutnie. W, w, w paręnaście sekund. Ło, co to jest za jakiś ten pros? Ło! Aniania, aniania, aniania. Skibidi toilet goni mnie. Sorry. Dobra, dobra, patrzcie, patrzcie, już jesteśmy prawie przy tym piaskowym i mamy pół paliwa. Ale to, to wystarczy, to wystarczy. Bo jak nam się skończy paliwo, to jeszcze nie giniemy. I to jest najlepsze właśnie. Dobra, lecimy. Lecimy. Patrzcie, tam już jest nasz rekord. Tam jest już tu, tutaj, tutaj, no. Pobiliśmy! Jej! Dobra. Ła. Dobra, no i zaraz nam się skończy paliwo, ale mamy go dużo strasznie. I zarobimy pięćset dolków. To jest bardzo dużo. Prawie walnęło mnie chyba, bo straciłem karnistry niektóre. O Boże. Teraz lecieliśmy strasznie daleko. Jak widać. Wow! Zarobiliśmy sześćset trzydzieści sześć dolków. Ciekawe, co możemy za to kupić. Możemy kupić najlepsze paliwo. No ale nie wiem. Nie chce mi się wydawać tylu pieniędzy. Kocham śmigła. Kupię dużo zbiorników paliwa. Dwa takie i jedno to. Nie, kup-, nie kupiłem mnie, bo mnie nie było stać. Jeszcze jedno śmigło. Na chwilę musimy wpaść do wody. No, wpa-, wpadnij, pa-, wpadnij. O, pff. Jeszcze coś u niego kupić fajnego. Ogon. Ogon, tak, ogon. I teraz powinniśmy lecieć bardzo szybko. Ło, ło, ło. Widzicie, jak paliwo wolno spada?
Ło, ale się ktoś rozbił. Ej, mam jakiegoś gościa! Ej, co on tu robi? Co jest? Ej, gościu, co ty tu robisz? Blat leci ze mną. Dobra, to niech leci. To ja będę... Uuu. <laughs> Spadł. Bo go zrzuciłem. Let's go. Ale szybko lecimy, naprawdę. Już jesteśmy na piaskowych terenach. Dobra. Dobra, tu. Teraz z pierwszej osoby teraz gramy. Patrzcie, ile mamy paliwa, a zaraz pobijemy nasz rekord. Cho- trochę spadliśmy w dół. Ale dobra, dobra. Dobra, lecimy. Jesteśmy bardzo daleko. Tam już jest nasz rekord, widzę go. Dobra, przelecę tu. Yo. Dobra. Ło! O, to jest ciężkie! Ło! Ło! Co to było? Pobiliśmy nasz rekord! Jej! Patrzcie, ile kasy! Ile kasy! Ojej! Ło! Ło! Nie! Nie! Wlecę w ścianę! Pff. Dobra. Kupimy ostatnią rzecz. Bo nie ma zapasów. Kupimy skrzydła i klocki. Ale długie skrzydła mamy. Dobra, to już koniec tego filmu. Na dziś, jutro będzie kolejny filmik, chociaż dzisiaj były dwa. Jakby co. Jakby ktoś nie wiedział. No ale po prostu dwa nagrałem. Dołożymy jeszcze ogon i kończę. Nara, widzowie!